Myślę, że w najbliższym półroczu doczekamy się kolejnego nowego auta, tym razem ciężkie auto, które zostanie zakupione w ramach przetargu, który już rozpoczynamy, którego rozpoczynamy realizację. Będzie to ciężki wóz bojowy przeznaczony dla OSP Sępolno Wielkie. I ten rok 2026 to też właśnie taki, można powiedzieć, od tej strony takiej finansowej dobry rok dla Ochotniczych Straży Pożarnych, ponieważ nie tylko kupujemy tam nowy samochód, ale żeby on mógł się zmieścić, również będzie rozbudowa remizy, gdzie szacujemy kwota to prawie 200 tysięcy złotych sama przebudowa. Ten samochód jest naprawdę duży. Będzie to jedyny ciężki wóz ratowniczy, pożarniczy na terenie naszej gminy, więc na pewno będzie używany. Więc jednostka OSP Sępolno Wielkie bardzo mocno się w tym momencie już unowocześni i to pokazuje, że nakłady, które przeznaczamy rok do roku dla Ochotniczych Straży Pożarnych, są duże, ponieważ bardzo dużo jeszcze inwestujemy w nowe środki techniczne, w nowe wyposażenie naszych strażnic i naszych jednostek.